Tak, wstawajcie tu przy mnie.
Tak, wszyscy? Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie wszystkich na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Jak Państwo wiecie, już od wielu dni trwa kampania do Europarlamentu i wiele ważnych wątków w związku z tym w przestrzeni publicznej się pojawia na temat przyszłości Europy i zmian, które obecnie na poziomie Parlamentu Europejskiego i w ogóle instytucji unijnych są przygotowywane i procedowane. A dzisiaj ten temat jest szczególny z uwagi na to, że to właśnie dzisiaj, 9 maja, w całej Europie obchodzimy Dzień Europy w związku z historyczną deklaracją Schumana, która nakreślała kierunki rozwoju naszego kontynentu i również kierunki rozwoju samej Unii Europejskiej. Ale więcej na ten temat pani premier Beata Szydło. Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. No dzisiaj w Dzień Europy trzeba zadać pytanie panu Tuskowi, panu premierowi Tuskowi i rządowi, który obecnie sprawuje władzę w Polsce. Jedno zasadnicze pytanie. Komisja Europejska ogłosiła o to, że zawiesza procedurę tak zwaną polityczną procedurę praworządności, ponieważ jej zdaniem Polska spełnia już jej oczekiwania i wśród tych warunków, które zdaniem Komisji zostały spełnione i do których zobowiązał się polski rząd, jest między innymi zasada prymatu prawa europejskiego nad prawem polskim. I pytamy dzisiaj o jasną odpowiedź, czy rzeczywiście polski rząd zgodził się na to, że uznaje prymat prawa europejskiego nad prawem polskim. Przytoczę artykuł 7 i 8 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, który wyraźnie określa. Artykuł 7. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Artykuł 8. Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. Przepisy Konstytucji stosuje się bezpośrednio, chyba że Konstytucja stanowi inaczej. A więc panie Donaldzie Tusk, czy złamał pan polską konstytucję, deklarując, że uznaje pan prymat prawa europejskiego nad prawem polskim, nad polską konstytucją? Pisał również o tym dzisiaj w mediach społecznościowych minister spraw zagranicznych, odnosząc się między innymi do mojej porannej wypowiedzi w tej sprawie i napisał, że oto ignoranci nie rozumieją, że Unia Europejska istnieje tylko dlatego, że jest właśnie prymat prawa europejskiego nad prawami państw narodowych. Więc pytanie do pana ministra spraw zagranicznych. Proszę wskazać, w którym miejscu w traktatach jest taki zapis. Mamy oto sytuację, szanowni państwo, gdzie ministrowie polskiego rządu, polski premier Łamią konstytucję i dogadują się z Komisją Europejską, ażeby zniosła ona zasadę polityczną, zasadę praworządności, którą zupełnie bezpodstawnie wytoczyła ten proces wobec Polski, sprzedając polskie interesy. Pytanie pierwsze właśnie o prymat prawa europejskiego nad prawem polskim, ale też trzeba jasno usłyszeć, do czego jeszcze się zobowiązaliście. Czy zobowiązaliście się do tego, że będziecie przyjmować nielegalnych migrantów, czy zobowiązaliście się do tego, że będziecie realizować Zielony Ład, tą szkodliwą ideologiczną, ten szkodliwy ideologiczny projekt, który zabija europejską gospodarkę, rolnictwo i przede wszystkim sięga do kieszeni obywateli, drenując je, i ta ideologia musi być odrzucona, my to mówimy bardzo jasno. My chcemy Unii Europejskiej takiej, o jakiej marzyli, o jakiej mówili, jak została stworzona, jak mówili ojcowie założyciele. Unia Europejska ojczyzny i prymat państw narodowych, suwerennych, wzmacniających się, współpracujących, państw opartych na, współpraca oparta na partnerstwie. Europa ojczyzn to jest ta idea, która powinna powrócić, bo w referendum, kiedy Polacy opowiadali się za przystąpieniem do Unii Europejskiej, opowiadali się właśnie za taką Unią. I to jest dzisiaj nasz przekaz do rządu. Czekamy na odpowiedzi, jasne, klarowne odpowiedzi dla Polaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. A teraz o zabranie głosu bardzo proszę panią poseł Małgorzatę Gosiewską.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to były pytania do premiera, do ministra spraw zagranicznych, ale my też chcemy zapytać Polaków, jakiej Polski chcą. Czy rzeczywiście godzą się na utratę suwerenności? Czy rzeczywiście godzą się na utratę wartości, o którą walczyły pokolenia naszych rodaków? Nasi bohaterzy walczyli i ginęli. Czy za taką Polską głosowali? Czy taki rząd rzeczywiście świadomie wybrali? To jest też pytanie do elektoratu szeroko rozumianej koalicji 13 grudnia. Ludzi, którzy na ulicach chodzili z konstytucją, a przecież teraz na naszych oczach to właśnie konstytucja schodzi na drugi plan wobec tego, na co zgodził się Donald Tusk, czyli prymat prawa europejskiego. Czy takiej Polski państwo chcieliście?
Bardzo dziękuję. A teraz głos zabierze pan Tobiasz Bocheński, kandydat do Parlamentu Europejskiego. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Szanowna pani premier, szanowni państwo. Jako Polacy jesteśmy Europejczykami od samego początku. Wnieśliśmy oryginalny i własny wkład w dzieje kultury europejskiej i w dzieje cywilizacji europejskiej. Nie mieliśmy i nie mamy kompleksów na tym punkcie. Chcieliśmy być członkami Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska jest bardzo ważną, przyczyniającą się do wzrostu organizacją. Niemniej w tym momencie znajdujemy się na kluczowym zakręcie, ponieważ ideolodzy i biurokraci próbują tylnymi drzwiami razem z politykami niemieckimi i niestety niektórymi politykami polskimi wprowadzić rozwiązania, które idą naprzeciw oczekiwaniom bardzo złych gremiów w Unii Europejskiej. Są to oczekiwania, które mają za pomocą tylnych drzwi wprowadzić federalizację, zmienić kształt prawny Unii Europejskiej, narzucić państwom członkowskim dyktat prawa europejskiego i dyktat woli politycznej z Brukseli. Nie jest prawdą, że prawo europejskie jest nadrzędne wobec prawa polskiego. Wedle polskiej konstytucji jest ona sama w sobie najwyższym prawem w Polsce. Prawo europejskie należy traktować jako ratyfikowane w drodze ustawy umowy międzynarodowe, które są poniżej polskiej konstytucji. Zatem to w polskim narodzie i w polskim społeczeństwie leży władza polityczna do decydowania, jakie prawa mają w Polsce obowiązywać, a jakie nie. I nie dokonaliśmy eksportu tych uprawnień do Unii Europejskiej. Jest to niezwykle ważne i niezwykle kluczowe i musimy w tej sprawie w trakcie wyborów europejskich jasno jako naród się wypowiedzieć. I wypowiedzieć się po stronie polskiej racji stanu. A polska racja stanu polega na tym, że to w Polsce będą zapadały konkretne i najważniejsze decyzje, że to polscy politycy, polski prezydent, polski premier, polscy posłowie i polscy senatorowie będą dzierżycielami władzy i będą decydowali o tym, w którą stronę mają iść sprawy polskie. A nie będzie się to odbywało za pomocą zniesienia jednomyślności w Unii Europejskiej, w której to większe państwa, koalicja Francji, Niemiec i kilku innych państw zawsze będzie w stanie nas przegłosować i narzucić nam rozwiązania, które niekoniecznie będą z korzyścią dla polskich przedsiębiorców, polskich rolników, czy w ogóle dla Polaków. Bo takim przykładem jest właśnie Zielony Ład. Rozwiązanie, które jest niekorzystne dla wszystkich, dla rolników, dla mieszkańców miast, dla samorządów i dla państwa polskiego, które musimy dzisiaj odrzucić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Jan Jałowczyk, TVN24. Pytanie do pani premier. Chciałem zapytać o tą sytuację w Małopolsce, gdzie Andrzej Adamczyk został odwołany z funkcji szefa lokalnych struktur Prawa i Sprawiedliwości. Na jego miejsce został powołany Łukasz Kmita decyzją pana prezesa. Chciałem zapytać o ocenę pani premier tej sytuacji i czy to nie jest tak, że pan Adamczyk został troszeczkę ukarany za niedopilnowanie wyboru marszałka Sejmiku Małopolskiego? Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja chcę bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi za jego pracę jako przewodniczącego Zarządu Struktur Wojewódzkich w Małopolsce i chcę podkreślić jego sukcesy. Dwukrotnie wygraliśmy wybory w Małopolsce, kiedy na czele zarządu wojewódzkiego stał pan minister Adamczyk. Wygraliśmy wybory samorządowe, wygraliśmy wybory do parlamentu. I jeszcze raz chcę bardzo serdecznie panu ministrowi podziękować za to, natomiast mogę powiedzieć bardzo krótko, spokojnie będzie wybrany marszałek w odpowiednim czasie i na pewno w Małopolsce nie będzie rządziła Platforma, tylko tak jak dotąd Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Jeszcze jakieś pytania w temacie konferencji? A więc, szanowni państwo, nie ma pytań. Ruszamy naszym busem w teren z naszymi kandydatami do Europarlamentu. Nasza drużyna biało-czerwona.